Jeśli będziesz kiedyś w Poznaniu, sprawdź Pizzeria na Winklu. Dobre. Dobre.
Przecież nie Marzena mówi, zobacz, coś tam, czy ten, te bilety.
Co?
Ja mówię, ty zobacz, czy to w Poznaniu, nie?
No.
Bo jeszcze mamy czas, nie? No jeszcze może dojedziemy gdzieś. Czy muszę sobie umyć, bo mam twarz
Co będzie się działo? Co będzie się działo dzisiaj?
Tańce będą.
Tańce hulańce?
Tańce hulanki swawole. O ja cię pier...
Dobra, zobaczmy. Jak te danie się nazywa?
Spaghetti olio.
Jak?
Spaghetti olio, aglio olio.
To twoje?
Takie same. Byłam normalnie.
A u mnie wjechało coś takiego. Tak wygląda ten winkiel.
S P jeden Maria, tak? Tu S P trzy Ludwik Olga Roman. Jak doleciało?
Zgłasza się do S P trzy O R, tak? Dobrze zrozumiałem?
Tak, tak, kolego, wiesz co, ja ci odbieram na podstawie, więc przejdź na sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt. Będzie dużo, dużo i uciekasz. Uciekasz strasznie, nie wiem, co to jest z tym związane. Za-, zapisz sobie sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt i zobaczymy, jak to pójdzie. Ja się na...
Co się wydarzyło? Weź powiedz do filmiku.
Koncert był mega.
No.
Trwał zero sekund.
Po prostu on wystąpił i to wystarczyło.
Po prostu on nie żyje, to już było wiadomo.
No, no. No właśnie.
Odwołany, bo nie żyje.
Jednak nie żyje.
Nie.
Naprawdę nie żyje.
Okazało się, że koncert jest...
Parking za to mamy do dwudziestej.
Kiedy? W czerwcu czy kiedy? W czerwcu.
Prawie na twoją rodzinę, ej. To przez ciebie.
A my się znajdujemy w Poznaniu, przyjechaliśmy ze Szczecina, a koncert jest...
Mamo, koncert się nie odbył, bo Michael nie żyje.
Ale śmieszne.
Ale naprawdę nie ma naprawdę nie ma koncertu.
Mamo, naprawdę nie ma.
Jak to nie ma?
No nie ma.
Nie ma, bo Ma- Marzena dostała wiadomość w spamie i jej nie widziała i przełożony jest na dwunastego czerwca.
Oh my god!
Za parę miechów.
Ale...
Napisali do spamu, to ja tam nie zaglądam nawet, nie?
Mamo, ale z sześciuset osób przyszliśmy my i jeszcze pani z panem, bo też nie przeczytali.
Pięć osób!
Masakra.
No.
Czyli teraz jedziemy <laughs> do Gorzowa.
A my, a my się tak dziwimy, że to z miejscem parkingowym nie ma problemu.
No. Nawet pachnie. Zakaz palenia. Dlatego nie pachnie. Ty zobacz, jaki soczek zamieniamy.
Miał być koncert naśladowcy Michaela Jacksona, jednak Marzenka dostała maila do spamu.
Są tylko akcje, to będziesz musiała zaoglądać.
Nie odczytała tego maila, ale nic się nie stało. To się odwlecze, to nie uciecze. Pozdrawiam serdecznie.
Kawa jest.